Siemaneczko ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MisterE, a to jest kolejny odcinek z gry Stardew Valley. W tym tygodniu ma być słonecznie, z tego co się orientuję mamy już lato, ale jest właśnie to. Ej! Truskawki nam zwiędły. Niedobrze. Tu pogłaszczymy kurki. Może mają. Pszenica, czy w sumie nie wiem co kupowaliśmy, nie pamiętam. Czy pytanie, mamy jakieś nasiona? Mamy. 9 melonów. No i tak nie bardzo. Mamy dużo tego, ale okej. Jakoś sobie poradzimy. To zasiejemy i zasiejemy sobie teraz melony. Podlejemy je. Okej. No i cóż, niestety chwilowo nie mamy funduszy, żeby kupić jakoś dużo nasion, ale poradzimy sobie i z tym. Sprzedamy te dżemy na pewno. Stąd chyba nic nie sprzedamy. Jak tam nasze socjal, bo nie pamiętam. I tu możemy dać prezent. Stąd to nie bardzo wypadałoby nam coś sprzedawać. Stąd też by nam się trochę rzeczy jeszcze przydało. To też sobie zostawimy. Zgarniemy tą sztabkę. Wstawimy ją sobie do skrzynki. Dżemy sprzedamy sobie. Idziemy. O, tu lipa. Nie, co to jest? Sweet pea. Nie znam się, więc nie wiem, nie określę nawet tego, jak to się nazywa. Nic na to nie poradzę niestety. Więc tak, idziemy do miasta, porozmawiamy z Abigail, damy jej prezent i zobaczymy, jak cenowo byśmy wyszli z kolejnymi nasionami. Jeszcze sprawdzę tylko kalendarz. Jess ma urodziny 4. W tym tygodniu będzie ciekawie. Wow jest. Przydała nam się papryczka, czyli na pewno. Z tego co się orientuję. Chyba. Chwilkę, muszę pomyśleć. Myślę, że papryczka chili. Ale to się jeszcze upewnię do tego czasu. Dobrze, musimy chwilkę poczekać. O, dobrze. Okej. Tutaj mamy chyba Sama, tak? Nie, Shane'a. Porozmawiamy. Tutaj mamy Gusa, okej. Ja już pozapominałem, kto jak się nazywa. <laughs> Jest 8:40, jeszcze 20 jakby minut? Nie, nie. Nie, chyba tak. Nie wiem, jak liczyć ten czas w tej grze za mocno, ale uznajmy, że po prostu tu są minuty, tam są godziny i jesteśmy akurat ugadani. Ok. Możemy wchodzić. Przepraszam. Pierwsze co kupimy. No cóż, dużo nas nie starczyło, ale myślę, że jeszcze to nadrobimy. Będziemy musieli kupić tak. Kolejne melony, pomidory, jagody, to mamy. Póki możemy, kupimy jeszcze zboże, mąkę, nie wiem, ale na razie wezmę sobie. Lecimy potem na farmę. Ok. Proszę bardzo, lecimy z powrotem na farmę, zasiejemy nasiona. I w zasadzie nie wiem, co byśmy mogli dzisiaj zrobić, bo właśnie wszystko już lato. Wiem, potrzebujemy pieniędzy, więc pójdziemy połowić rybki nad morzem. Dzięki czemu akurat coś dorobimy, zarobimy i będziemy mieli. A co ja wydałem ostatnio pieniążki? Musiałbym obejrzeć akurat odcinków. Weźmiemy sobie tego speeda, bo nam się przyda. Tutaj na 3, 4, przepraszam. I tutaj na 3. Nie, nie, tutaj. Mi się pomylił. Więc tak, póki mamy tylko to, to na razie damy tylko to. Chyba jedno za dużo pole, niestety, ale dobra. Uzupełnimy kanapkę. Rzucimy sobie tu. To rzucimy sobie tutaj. Ile? Dobra, wziąłem. A, zapomniałem o tobie. Jo, Nepsiu. Tak. Tutaj budowany jest silos, jak pamiętam. Więc tak, polecimy dzisiaj nad morze. Kiedyś polecimy na te jeziora, ale na razie morze. Tam podopiemy akurat. Więc nie ma co czekać, lecimy. Dobra. My mieliśmy coś do oddania do muzeum albo cokolwiek innego. O, tutaj też jest. No dobra. Jest to sobie weźmiemy. Tutaj odwiedzimy jeszcze tylko sąsiada naszego, bo jest, nikogo nie ma. Ja powiedzieć, że jak jesteśmy po drodze, to go odwiedzimy, ale no. Jednak nie bardzo. W ogóle jak u nas z tymi sercami, no dużo ludzi brakuje, ale cóż.
Nie wszystkich wyłapię. Siema. Kogo wyłapię, to porozmawiam. Kogo nie wyłapię, no to nie porozmawiam. Teraz jeszcze ty. Ja mogę jeszcze coś złapać. Tutaj mamy jakiś skarb. Tutaj zawsze się w sumie przyda aktualnie. Lecimy teraz do tego wędkarza bądź rybaka. Ciężko mi... O, tu jesteś. Siema. Za bardzo nie porozmawiamy. Teraz z tobą. Tu też już dalej nie porozmawiamy. Więc biorę wędkę i bierzemy się za łowienie. Łowienie. Byśmy musieli pójść na plażę, ale lepiej w molo, żeśmy połowili. Dużo. Okej. Niby lato, ale strasznie spokojnie. Jeżeli chodzi o... O, mamy. Coś ciężkiego się trafiło. Dobra. Weźmiemy skrzyneczkę najpierw. I mamy. Halibut. Plon. O, z halibutem. O, magma. Okej. Te nam się przydadzą, bo zawsze coś fajnego może wypaść. I co jest? Okej, teraz działa. Na razie nic nie ma. O, mamy. I w grze mamy lato, a za oknem już zimę. Grudzień, śnieg. O, ty. Ty czasem nie byłaś potrzebna. Fish tank. Nie. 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 No to mamy problem trochę. No dobra. I możemy wszystko sprzedać tak naprawdę. Mamy rybkę. Uda nam się złowić, czy się nie uda się złowić? Uda się złowić. Ta sama rybka, tylko fioletowa tym razem, czyli będzie droższa na pewno. Nie dużo, bo było dużo, parę monet, ale zawsze. Ale wiadomo, później kupimy za to nasiona i będziemy mogli sobie zasadzić roślinki. Papryczkę, etc. Później oczywiście, jak się już trochę bardziej dorobimy i będzie większy spokój na głowie z roślinkami, ze zwierzątkami, no to myślę, że bym bardziej upiększał tą farmę, jakieś ozdoby, płoty, etc. Może... O, Robin i Koper. No, ty już musiałeś gdzieś być akurat dostępny z tego, co kojarzę.
A, Red Sharkiem pomyliłem. Dobra, nieważne. Nieważne, pomyłka mała nastąpiła. Czekam na kolejne zdobycze. Mało się dzieje. O, mamy. Dobra. O. Dobra, mamy, perfekta. To będzie ta sama rybka, tylko fioletowa. Jedną rzecz sprawdzę. Koleżanka, która sprzedaje nam... Nie, mamy tylko jedno. Potrzebujemy z Marin jeszcze jedno serce, żeby do jednej misji akurat mieć akurat dostęp tam do pokoju. Będziemy musieli zebrać jeden przedmiot, ale to nie wiem, czy już mamy tę misję, czy nie. No, na razie chyba. A, właśnie. Mamy tylko, żeby zejść jak najgłębiej do jaskini. To będzie setny poziom. No ale na razie nic nie poradzimy. Nie mamy nic. Trudno. Staramy się złowić. Mamy. Branie. Coś cięższego? Nie. Lekki chwyć. W wolnej chwili naprawię tą pułapkę, którą mamy tam zniszczoną. Potrzeba było 50 chyba drewna, bądź 100 drewna, nie pamiętam, ale ją naprawimy w wolnej chwili. Tylko musimy najpierw zdobyć drewno. I tu się pojawia ten największy problem, że właśnie trzeba je najpierw zdobyć. A tym trzeba by było się trochę zająć. I tak też wiem, że miał być wcześniej live z tej gry. Niestety ze względu na... O! Dobra, ja się rozgadałem, a tu się zdziwiłem trochę. Ze względu na mały harmonogram trochę roboczy, niestety nie byłem w stanie. Ale myślę, że jak będę miał dłuższą chwilę, dłuższy czas wolny, to coś spróbuję akurat zrobić wtedy. Żebyśmy akurat wszystko mogli ogarnąć na live'ie. No, ogarnąć, porozmawiać. Byście też dzięki temu mi pomogli, żebym wiedział, co jest i gdzie, bo też z całej gry nie pamiętam i nie wszystko ogarniam. Także bardzo by mi to wtedy też pomogło. Okej. Mamy perfekta. Mówimy dalej. Do jakiejś 10 bądź 11 jesteśmy w stanie połowić na chwilę obecną. Nie. Nic. Okej, przydadzą się, bo będzie można je zjeść. Trochę nam energii wtedy odnowią, chociaż złapiemy tą rybkę i zjemy. Na razie jest, jest. Staramy się wszystko poulepszać, pozdobywać. No, pierwszy rok można powiedzieć tak, że tam pierwszy miesiąc to... O, jeszcze lepiej nam się trafiło. Żeby wszystko poulepszać, pozdobywać. Także jest czas, trzeba korzystać.
Och. Dzisiaj pojawi się tylko odcinek z gry Stardew Valley, natomiast jutro myślę, że spróbuję jeszcze nagrać z Monster Hunter Worlda, bądź Titan Graila. Prędzej bym chyba z Medieval Dynastii akurat dla was nagrał. Także możecie oczekiwać, że jedna gra na pewno jutro się pojawi. Ale na razie próbujemy tutaj nałapać rybek, żeby trochę mieć właśnie, tak jak mówiłem, na roślinki. Mamy sporo fertilizerów, dzięki którym akurat te roślinki albo będą lepsze, albo szybciej urosną. O 10% szybciej. Jak dobrze wyczytałem, bo tak naprawdę tylko spojrzałem na nazwę fertilizera i zobaczyłem 10%, także obstawiam, że o to mogło chodzić. No, nie jestem akurat też przebiegły, więc pożyjemy, zobaczymy tak naprawdę. Ciężko mi jest cokolwiek na ten moment określić też. Okej. Kolejne algi. Idzie powoli, ale zawsze jakoś. Taki mamy. Liczę na to, że z tych dzisiejszych połowów chociaż 500 monet będzie. Z naszych dzisiejszych połowów właśnie te 500. Ale no, nie mi określać, tylko tak, to wyrzucimy. No i resztę zostawiamy. Reszta nam się przyda akurat. Także nie ma co za bardzo latać. Mamy rybkę. Mamy skrzynkę. Spróbujemy zrobić najpierw skrzynkę, potem rybkę. Rybka będzie złota, z tego co się często orientuję. Nie będzie miała fioletowej gwiazdki. Mamy halibuta. Baity nam nie są potrzebne, więc je sobie zostawimy. No i próbujemy złapać coś dalej. Fajnie by było, jakby jeszcze raz ta szybka rybka zaatakowała. Byśmy się trochę pomęczyli z tym dzięki temu. No niestety. Nie jest to, o której myślałem. Ale dobra, staramy się. Trafił nam się perfekt, także będzie teraz fioletowa. Na razie zostawimy to wszystko tak jak jest. Oj, za bardzo się znowu rozgadałem. Trudno. I czekamy na kolejne brania. Może coś jeszcze nowego nam się trafi. Lampa mnie zmyliła. Ja wiem, że to powinien być taki wykrzyknik i dźwięk akurat, że jest branie, ale no tak się trochę właśnie skupiłem na tej lampie przez chwilę. I się znowu omyliłem.
Trudno. Troszkę energii straciliśmy, ale możemy ją nadrobić. Co mamy? O, mamy. Nie, coś spokojniejszego. Obstawimy halibut kolejny. I fioletowy. Nie. To bardzo spokojny. Nie, halibut, jednak halibut. Uznałem, że nie, bo trochę spokojny był. Geodeta nam się chwilowo nie przyda. Sam zwykła. Bardziej jakieś magnum, czy te inne tego typu. Które chwilowo są dla nas niedostępne. Mogłoby coś znowu wziąć. A nic, trzeba czekać. Mamy 9:00, także jeszcze 2 godzinki. Mamy branie. Dosyć spokojnie. Także ciężko mi jest powiedzieć, co to może być. Perfekta mamy. Halibut. Też w sumie nie wiem, raz są spokojne, raz są tak agresywne, że ciężko je złapać. O, propalk. Chyba algi. Albo nie wiem w sumie tak naprawdę. O, mamy rybkę. To już jest taka bardziej agresywniejsza, ale ją też złapiemy. To będzie? No i o tym, co wcześniej mówiłem. Że albo jest agresywna i ciężko ją złapać, albo jest spokojna. No i tak. Już nie wiadomo i nie wiadomo. CD płyta. Na razie ją zostawimy. I próbujemy łapać coś dalej. Dzisiaj spokojnie strasznie. Może dlatego, że deszczu nie ma. Dobra, to rybkę i lecimy. No, już to zostanie. Ta i jeszcze jedna i lecimy. No nie wyszło. No ale dobra, zobaczmy co dalej. Jeżeli znowu będą algi, no to lecimy. Natomiast jak rybka, no to złowimy i polecimy. Długo trzeba czekać. O, mamy. Jest i rybka, i halibut. Nie mam podstaw, żeby twierdzić inaczej, bo jest taka... No właśnie. Może nie tyle co spokojna, co po prostu tak już standardowo latało. Więc wracamy na farmę, sprzedamy rybki i liczę na to, że będzie chociaż z 500 golda. I jutro roślinki będziemy mogli zasadzić. No już rozmawiałem, okej. A wiadomo, dzięki roślinkom zdobywamy poziom kolejny. Możemy później ulepszać, zdobywać, no i tak dalej, i tak dalej. W standardzie. Zaraz się przekonamy, co nam wypadnie z tego.
Tylko tak, myślę też, że jutro byśmy poszli na tamto górne jeziorko przy jaskini, żebyśmy też mogli akurat na tym trochę zarobić. Zostawimy tutaj co niektóre rzeczy teraz. Tu są te takie z wody. Tak, z wody, no to jeszcze to. Tutaj mamy surow... Tak, okej. Możemy to odstawić, możemy iść spać. A następnym razem połowimy tam w tym rogu na wejście jaskini. Siódmy poziom łowienia ryb. O! O! Ładnie sypło, ładnie. Także będziemy mogli teraz trochę kupić tego. Tak naprawdę. Jaką mamy pogodę na jutro? Słonecznie, ok, ale tym zajmiemy się w następnym odcinku. Także dzięki za to, że byliście, dzięki za to, że jesteście. Grał z wami MisterE, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.